Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie.
Siema.
Siema, Piotrek.
Siema.
<laughs> Wkurzony, bo siedzi z tyłu, no ale tak dzisiaj wyszło, jedziemy właśnie na tańce z Aleksandrusiem, więc jesteśmy całą ekipą. Siedzimy już, kelner przyniósł nam wodę. O, i nawet kelner usiądzie chyba z nami. <laughs> I jeszcze poleje. Także czekamy.
Ten Kostek, co prowadzi teraz.
Tak? Mhm. Wchodzą.
An, Schritt, Seite, an, Schritt. Drehung jetzt. Geht weg. Zueinander, Tipp. Und Mädels, ihr müsst euch auch bei den Jungs nicht aufs Knie setzen. Aber wenn die Musik alle ist, dreht ihr euch einfach nach links und fasst da an, wo ihr meint, der steht vor mir. Lauft mal rückwärts. Ja, rückwärts. Und vorwärts. Anfassen.
Wir haben noch nicht. Hi. Achtung. 5, 6, 5, 6, 7 und Schritt, Schritt, Seite, ran, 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 Schritt, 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 Seite, ran, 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 Schritt, Schritt, Seite, ran. Lang, schnell, schnell, lang, lang, schnell, schnell, lang, lang, schnell, schnell, lang, lang.
Idzie Aleksandro. Halo. Ale super. Masz picie. No widzisz.
Fajnie, super. Także pozdrawiamy wszystkich. Super było. Aleks pięknie tańczył.
Tak.
Jednej tułowie, a drugą rękę masz z drugiej tułowie. A nie, że jedną masz na tułowie, a drugą dalej do walca trzymasz.
Wracamy z tańców i dyskusje trwają, przeżywamy.
Niesamowite normalnie. Tak, tak.
Jak to oni tam?
Słuchajcie, Niemcy nie rozumieją, co się mówi po niemiecku, także każdy może mówić po niemiecku. Pan powiedział, że mają dziewczyny złapać po obu stronach tułowia i z chłopaków, ilu tam było, to chyba trzech to wykonało, a reszta dalej do walca tańczyła. Także w Niemczech, ale to nie pierwszy raz, jak będziecie w sklepie na kasie, wszędzie, to zobaczycie, że jeden Niemiec mówi do drugiego i ten drugiego nie rozumie. To jest na porządku dziennym po prostu w Niemczech, że tak jest.
Chodziło tam też, musieliśmy się bardziej skoncentrować, jak nogi ustawiamy.
Oczywiście.
Bo to pierwszy raz tańczyliśmy.
Oczywiście, Ale
Ale to prawda.
Naprawdę pierwszy raz.
Tak, tak, ale no, takie proste, połóżcie dziewczynom ręce z jednej i z drugiej tułowia, no to jest proste do zrozumienia, to tam nie ma nic, to nawet ja z moim słabym niemieckim zrozumiałem.
A zrozumiałeś, jak mamy tańczyć?
Tak.
Jak?
No, że to, czekaj, to było w lewo, w prawo, w prawo, w lewo i do przodu ten, to był ten marsz.
Chciałam powiedzieć, że jadą z nami kebaby.
Nie?
<laughs> Dzisiaj obiadu nie gotuję, dzisiaj szybko, chociaż zupę mieliśmy. Wcześniej zjedliśmy zupkę, Piotrek wczoraj ugotował.
Teraz musisz się zatrzymać, żebyś się nie starał.
Tak zjemy kebaby i idziemy z Nukusiem. Dzisiaj niedziela jest tak w ogóle.
Nie,
I wracamy, fajnie było. A jeszcze Maxa trzeba zawieźć na imprezę, jedzie dzisiaj, tak?
Tak.
Tak.
A, to jeszcze trzeba Maxa zawieźć.
Jeszcze torta mamy.
Torta mamy jeszcze, tak, urodzinowego.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz,
niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Kto? Aleksander! 15 lat, brawo!
Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje.
100 lat, 100 lat,
100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat.
Niech żyje nam! A Kto?
A to Aleksander!
Aleksandrus! Brawo!
Brawo!
Pięknie!
15 lat minęło, jak jeden
Wow.
Jak jeden dzień!
dzień.
No, to już duży jesteś kawaler.
Tralalala.
Wow.
Także Aleksandruś, chodź, życzenia ci złożymy. Uwaga, uwaga, teraz czas na prezenty.
Od którego zaczynać?
Chyba tego mniejszego.
Tego?
Tego.
Dobra.
Kolorowego.
Ło. Ciekawe, co to?
Ciekawe. Oho, ho!
Ło, ale wypas.
Ale prezentów.
Ło. Dwa manga, dwie paczki.
To ciasto jest.
U.
U. <laughs>
Za blisko stał. <laughs>
Zaraz się powyciera. Wow, ale tam taka gruba, będziesz miał czytania, czytania.
No.
Będzie zaznaczona.
No.
Przeżyję.
Zaznaczona tortą.
Ło. Dwie paczki Pokemonowe i kartka.
I jeszcze coś. <laughs> Zawsze trzeba sprawdzić.
<laughs>
Wszystkiego najlepszego z okazji twoich 15 urodzin. Życzę ci dużo szczęścia, zdrowia i radości. I żeby szkoła ci dobrze szła i żebyś miał dużo frajdy na tańcach. Mam nadzieję, że ucieszysz się z dzisiejszych prezentów. Ode mnie dostaniesz mały prezent, który będzie ci przypominał nasz mały maraton na Netflix.
Dla mojego ukochanego brata Alexa od Maxa.
Wow, ale ładnie!
Wow, brawo.
Wow, ale wypas.
Fajnie!
Wow.
No, <laughs> ładnie napisane.
No.
Super.
Bo tą real life adapcję na Netflixie od tego oglądaliśmy trochę długo. <laughs> Jak właśnie było.
<laughs> No to będziesz pamiętał. <laughs>
No. Ło.
Jest co obejrzyj pierwszą stronę.
Ło. Dla Alexa od Maxa na 15 urodziny.
Wow.
Ło.
Ale fajnie.
<laughs> Ale wypas, dzięki.
No, proszę.
Ło.
No, to będziesz miał pamiątkę jednocześnie.
To karty teraz, czy...
I Naruto też takie coś ma.
To może...
Tak?
O!
Ło.
Wow! Ale super.
Ale wypas. Dzięki.
No, jakieś za 20 lat wspomnisz, jaki prezent super dostałeś.
No.
To proszę bardzo, ziom.
Dziękuję.
<laughs> Super.
Ale już miał czytania.
No.
To może otworzysz tamten i kartę sobie później otworzysz.
Dobra.
Zobaczysz, co tam. Bo my tak stoimy. <laughs> Czekamy.
Czekamy.
To mam pojedynczo, czy...
No pojedynczo, wyciągaj. Wiesz, że tobie ciężko kupić prezent.
Losuj.
<laughs>
Ło,
Wow.
Słodycze!
czekolada! Ale wypas, dzięki, dzięki.
Ło, Disney Store. I koperta.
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 Tajemnicza.
Ło.
O.
To koperta czy dalej mam?
Dalej. Kopertę na koniec.
Normalnie gra w ciemno tyle kopert.
O.
Haribo. Cała paczka.
No, party Haribo.
No.
Będziesz miał co sobie tam do filmu jakiegoś.
Wypas. To dzisiaj będzie impreza.
No tak.
Czekolada! Wow.
Ale jaka? Happy birthday!
Wow, ale wypas.
Na słodko masz.
Wow.
Co to jest? <laughs> Tajemniczy sprzęt.
No.
Zegarek z lampką i na górze ładowarka.
No, nie wiem jak wytłumaczyć.
Z przodu.
I zmienia kolory.
Ale wypas. Wow.
No będziesz miał taki gadżet na biurko.
No, wypas, dzięki.
To sobie później zobaczysz. Wypadnie coś?
Wow.
Życzenia z okazji urodzin składają ci dwa z głębi serca.
Z głębi serca. Ja, może być niewyraźnie.
Z głębi serca. Pamiętaj, że zawsze możesz na nas liczyć. Standardowo życzymy ci zdrowia, szczęścia i pomyślności, spełnienia marzeń i osiągania w życiu wszystkiego, co tylko sobie zaplanujesz. Niech uśmiech zawsze gości na twojej twarzy. Kochamy cię bardzo.
Mama i tata.
Brawo!
Ło, jeszcze 100 euro.
No widzisz.
Dzięki.
O!
Przyda się, nie?
No.
Też zbieram! <laughs>
<laughs> Także no, wszystkiego dobrego.
Dzięki.
No, kochany synuś. No. Podoba się?
Ta.
No to super. Przyda się, nie?
Dzięki.
Super. Niech żyje nam! A kto?
Ale...
Aleksander! Zdrówko!
Szybko.
Muszę to nagrać. Zobaczycie torta w środku. Podaj mi telefon.
Podaję talerzyk.
Proszę, jakiego torta zrobiłam pierwszy raz. Tyle razy jest przełożony. Czyli 3 razy dokładnie.
Ale pyszności.
Tu jest raz, raz, dwa, dwa, <laughs> trzy, cztery. Dobra, nie pokażę. Fajnie wyszedł.
Wypas.
<laughs> Na kolorowo było na ekranie widać i mówiliśmy ci, że to twój braciszek.
Ło.
Albo przychodziłeś do mnie do brzucha, brałeś jakieś dinozaury tego i pukałeś do niego, żeby się bawić z nim.
No.
No.
Nie pamiętam, jak ustałem Aleksa na huśtawce tej elektrycznej.
No i zepsułeś ją.
Cześć.
No. Tak cię pohuśtał, że zepsuł huśtawkę.
Jej. Spaliła się.
<laughs> Bo z całej siły dałem.
Mhm.
Kupiliśmy ci taką ekstra huśtawkę, żebyś miał... Ta muzyczka ci leciała i się bujałeś.
Guzik się wciskało, nachodziła ten.
No. Tak się bujała, albo tak. Do przodu, do tyłu.
No.
Miałeś tam jakieś tam do zabawy, a on ci to zepsuł. Pa, pa.
Pa. Jest tak pyszny ten tort, że ja się doczekać nie mogę. Już rano widziałem, jak stał w lodówce i myślałem, czy można przed śniadaniem zjeść torta.
No, także będzie. Tylko nie wiem, czy po kebabie zmieścimy.
Ja zmieszczę.
Myślisz?
Ja też.
Tak.
Tak?
Tak.
No, wszyscy zmieszczą.
Tak. No.
<laughs> Spokojnie.
Spokojnie.
Ale przystojnie wyglądasz, Aleks.
Takiego pysznego torta to...
Dzięki. Tak.
<laughs>
<laughs> Max, ty też przystojnie wyglądasz. <laughs>
A Max powiedział, że naoglądał się i nakręcił się na tańce.
Piotr, ty też.
Dzięki.
Tak? Tak mówiłeś?
Tak.
No, też bym potańczył.
Potańczyłbyś?
No bo się fajnie tańczyło wtedy.
Fajnie się tańczyło, bo Max też chodził na
No.
Ja powiedziałem, że jak będzie ten bal, to niech bierze ten, załatwi sobie partnerkę i wykupimy też kartę na ten.
tańce. A ja właśnie, bo dziewczyn brakuje u Aleksa, ja mówiłam, żeby załatwił jakąś od Maxa koleżankę. Bo one takie małe, niskie, to by któraś mogła chodzić z Aleksem.
<laughs> To będzie widać było patrz.
<laughs> Ale fajnie, fajnie było.
To może Max się zapiszesz na tańce? Ciasno tutaj, te uliczki takie ciasne w Niemczech.
Bo takie zostaje jeszcze.
I się dzieje. Ale fajnie było, fajnie.
Super.
No, także bal przed nami na koniec roku. I pójdziemy na bal.
A to my teraz Iza nie będziemy za tydzień, tylko Aleks sam idzie.
Tak, tak.
No, ja to źle zrozumiałem. Izabelcia też tam z tyłu jest. Max prowadzi. I się spieszymy, tak Max?
Nie.
Nie, nie spieszymy się.
Nie, nie spieszymy się.
Na chwilę.
Jedziemy na spokojnie.
Impreza już trwa, tak?
Tak.
Tak.
Będzie fajnie, tam basen mają dzisiaj u nas 28 stopni. A bo w ogóle ten filmik zobaczycie później. A oni nie wiedzą, jaka data.
Tak, tak.
17 września.
17 września.
Tak, wy w październiku to obejrzycie.
<laughs> I powiem wam, że...
Nuka jedzie z nami.
Tak.
Nuka pokażę.
Tak.
O tak może pokażę, nie będę jej wyciągać. Jedzie z nami. Jesteśmy po imprezie, było super.
Tak, tańce nam się bardzo podobały.
Tak.
I czekamy na następne.
Na bal czekamy, nie?
Tak, tak, o, bal to będzie.
Na balu to potańcujemy sobie.
To się będzie działo.
Tak, to bal ma być chyba w czerwcu albo w lipcu przyszłego roku. Więc będzie super. Max się skupia.
Tak, w pełni skupiony.
No.
I torta zjedliśmy.
Tak, tort jest przepyszny, normalnie, jak już mówiłem, ja czekałem cały dzień na tego torta. Rano się zastanawiałem, czy mogę przed śniadaniem zjeść torta, no ale nie, bo jakoś mi nie wypadało.
Nie zjadłeś. Chciałeś poczekać.
Ale tak, ja ogólnie powiem wam, że ja lubię ciasta, torty, wszystko co słodkie.
A ja tortów nie lubię.
No. A ja strasznie.
Piotrek lubi, ja nie lubię.
No, wszystko, pączki, nie pączki, ten...
Ale lubię robić. To jest dziwne.
No.
Lubię robić, nie lubię jeść. <laughs> Dobrze.
Ja... No. Chciałem jeszcze dodać, że może vlogi teraz chodzą tak sporadycznie, no ale tyle się u nas dzieje, że nie jesteśmy...
Staramy się, no, staramy się.
Tak, że staramy się, żeby to ogarnąć po prostu ten...
Dzisiaj miały w sumie dwa wyjścia, ale niestety, no. Czas nie pozwala i wyszedł jeden rano, także...
No, także musicie być cierpliwi.
Tak.
Ale myślę, że podoba wam się vlogi z Chorwacji i będziecie oglądać, będziecie z nami.
Tak.
Ale nie tylko w Chorwacji będziecie z nami, że poza Chorwacją też będziecie.
No jasne. Mam newsa! Dostałam wiadomość, że nasza rajska plaża jest opublikowana.
O, ale super.
I widziana ponad 200 razy już.
Wow, ale super.
Proszę. Naprawdę, zobacz.
No widzę, widzę, ponad 200 wyświetleń. No to będziecie śmigać na naszą rajską plażę.
Na rajską plażę.
O, Max mnie tu zaskakuje. Patrzcie, widzicie, wchodzimy w zakręt, nie spodziewałem się.
Też się nie spodziewałam.
Wiecie co ja wam powiem? Ja wam zdradzę taką tajemnicę, że ja nigdy nie lubię siedzieć z boku ani z tyłu.
Ani ze mną.
Nie, to nie o to chodzi, tylko nie mogę siedzieć poza kierownicą, bo zaraz potrzebuję aviomarin. Naprawdę, nie wiem czym to jest spowodowane, ale za kierownicą mogę siedzieć, wszystko jest ok, ale jak tylko siądę z boku, to zaraz mam problemy.
Patrzcie, wpisujecie w nawi rajska plaża. Widzisz? Nie wiem, czy to widać.
Tak?
Wpisałam rajska plaża, a rap Chorwacja wyskoczyło.
Wypas.
Max się skupia na jeździe. Tak, też się skupia.
Piotrek też się skupia na brzuchu.
<laughs> Bo tak jak się nie jeździ z Maxem, to nie widzimy, ale to inaczej jak z nim jedziemy gdzieś. Nukusia sobie śpi. Śpisz czy nie? Nie, nie śpi dziewczynka. Uhoho, zakręt ostry. Tak, no i tak nam minie niedziela, Maxa zawieziemy, znaczy on sam się zawiezie do kolegi na imprezę. My z Nukusią pospacerujemy. Wrócimy do domu, pewnie jakaś kolacja, później będzie coś poglądamy. Nie ma kiedy odpisać na komentarze, a musimy.
Tak, czytamy wszystkie oczywiście. Pozdrawiamy wszystkich, bo naprawdę świetne komentarze piszecie. Dzisiaj też jakiś taki fajny komentarz wpadł rano. Aj, nie przypomnę sobie. Ale naprawdę tak miło się robi na sercu. No i zobaczymy, co w kolejnym odcinku będzie.
A ja mam jeszcze pytanie do Globale Local. Na którym piętrze był w tym hotelu Sky...
Olympia Sky.
Jak?
Olympia Sky.
Olympia Sky.
Mhm.
Mógłbyś napisać, bo bardzo mnie to ciekawi, w którym piętrze byłeś, jaki był widok i czy byłeś w restauracji na górze, także to możesz napisać.
Wodice.
Dzięki.
Możliwe, że odwiedzimy, no?
No pewno.
Zobaczymy. <laughs> Tylko to jest najgorsze, że jeżeli się zapłaci już taką konkretną kasę, to trzeba tam spędzić ten czas, nie? Bo szkoda wychodzić.
Tak, byśmy nie wychodzili.
No właśnie, tam jacuzzi, wszystko to już... To tak samo jak byliśmy w Sky Tower, nie?
No. Noc byłaby nasza.
Tak jak byliśmy w Sky Tower,
Tak.
to też było tak, że no już nie wychodziliśmy, cieszyliśmy się tym apartamentem po prostu.
Trudno wyjść, trudno, naprawdę. Tak, napajaliśmy się tym.
Tak.
Jednak te wysokie apartamenty to robią takie wrażenie, to człowiek naprawdę chce się napatrzeć, ile może.
Widokiem, wanną. Mhm.
Proszę, i możecie na Google znaleźć naszą rajską plażę.
Jak oddalisz, to będzie widać dokładnie. Nie, oddalisz mapę, w sensie. <laughs> Gdzie to jest? No to ta wyspa. Sepurine, tak?
O, już.
Tak. Max się odstawił. <laughs> To można jechać.
Siedzą tam wszyscy.
Widać, że imprezują w ogrodzie. Nie wiem, czy tam coś widać. No, siedzieli w ogródku. O! I tak spacerujemy z pięknym widokiem. Godzina 19 i 27 stopni. Nukusia się cieszy, korzysta. Tak, grzecznie siedziała dzisiaj w domu, czekała na nas. Jak byliśmy na tańcach. A teraz pospacerujemy sobie. Cudownie jest. Oby tak jak najdłużej było. Noc, jedziemy po Maxa. Proszę, co w radiu leci. <laughs> Lubicie? Piszcie, jaki to film.